Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I teraz popatrzcie. Każda niech pilnuje teraz swojego położenia tak, żeby żadna inna nie mogła ją trafić. Będzie takie... I rączka zamach, rączka główka, rączka główka, rączka główka. Chodzimy, rączka główka, rączka główka, rączka dopiero, nie, rączka główka, talia, rączka główka, talia, rączka główka. Dziewczęta są przeurocze i, i, i widać, że dobrze się w tym chcą bawić i że mają do tego taki duży zapał. Myślę, że będzie dobrze. No, dziewczyny są rzeczywiście fajne w tym roku. Chcemy przygotować coś fajnego, żeby był to pokaz dziewcząt, który przyniesie im dużo frajdy, będą się mogły ładnie zaprezentować, a jednocześnie, żeby ludzie, którzy będą to oglądali, mieli też taką dużą przyjemność oglądania tego pokazu. Do ludzi głowę. Do ludzi głowę.
Przyznam, że pan, który prowadzi z nami zajęcia, zwrócił mi uwagę na pewne błędy, które można powiedzieć, których mnie uczono, czyli powiedzmy uczenie kroków, a nie ruszania na przykład biodrami, zwracanie uwagi na właściwy punkt ciężkości ciała, także bardzo profesjonalnie prowadzone na pewno.
Prawda? W związku z tym wy róbcie to na pełny gaz. Jak machnąć rąką, to machnąć. Nie. Bo to nic nie daje. Rozumiecie, o co chodzi? Jak pójść głową, to pójść, a nie. Bo to nic nie daje. Dopiero źle wygląda. Dobrze wygląda wtedy, jak... Przyszły takie czasy, że kobiety w dużej części, bo oczywiście nie, nie sto procent, ale w dużej części próbują za wszelką cenę ukryć swoją kobiecość. Chcą, chcą być członkiem społeczności, a nie kobietą. I wydaje mi się, że to dużo tracą przez to, bo można być w pełni członkiem społeczności, robić wszystko, być nawet dyrektorem największych koncernów światowych, a jednocześnie przy tym być kobietą na co dzień. Spodnie powodują utratę dyscypliny ciała. Można swobodniej usiąść, można swobodniej chodzić, można swobodniej się poruszać i, i, i zachowywać. I to powoduje, że zamiast kobieta prezentować swój urok, wdzięk, swoje piękno swojego ciała, to, to chodzą trochę tak, jak, to jak się kiedyś tak nieładnie mówi, jak karampuki, czyli takie owady bezpłciowe, prawda? Znaczy po prostu właściwie gdyby nie pewne elementy, to trudno byłoby odróżnić po sposobie chodzenia, zachowania się dziewczyny od chłopaka. No nie wpływa to na właśnie taką zdolność do prezentacji swojego wdzięku i uroku. No i czasami trzeba właśnie jak gdyby wydobyć go spod tego, spod tej szarej, że tak powiem, rzeczywistości.
Hop, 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 pełny ruch. Hop, hop, Pełny ruch. Hop, hop, hop. Pełny ruch. Hop, hop, hop. Pełny. Hop, hop, hop. I do końca. Nie hamować. Nie bać się o fryzurkę. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. To fryzjerki zrobią coś tylko dobre. I hop, hop, śmiało. Hop, hop, hop. Szerzej nóżka. Szerzej. Szerzej nóżka. Hop, hop i hop, hop, hop. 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 Hop, hop, hop.
Zajęcia mi się bardzo podobały, były bardzo aktywne, dużo ruchu, dużo zabawy, przy okazji też dużo uśmiechu. Widać, że można sobie naprawdę wytrenować świadomość ciała i możliwość prawidłowego poruszania się.
Zmęczona?
Tak, zmęczona, ale mam nadzieję, że się nauczę układu, że opanuję.
Czy potrzebna jest Tobie taka lekcja gracji?
Na pewno przydaje się w codziennym życiu dla każdej kobiety. Myślę, że przydatne to jest.
Czy choreografia wymyślona przez pana Roberta będzie trudna, jak sądzisz?
Mam nadzieję, że nie będzie aż tak trudna. Dzisiaj było znośnie, naprawdę. Nie było źle.
To powodzenia na finale.
Nie dziękuję, żeby nie zapeszyć.
The Chicken Mambo. Take your body to the floor. Night fiesta, here we go. Leave your shame outside the door and fly down to Mexico.